O pisarstwie Larssona, Stiega Larssona, mówi Ania Depczyńska.
Stieg Larsson zmarł nagle pięć lat temu. Sława pisarska przyszła dopiero po jego śmierci, bo wcześniej nie publikował swoich kryminałów. Rafał Pankowski ze Stowarzyszenia Nigdy Więcej, chociaż długo znał Larssona, to nie znał jego książek.
Wiedziałem, że Stieg pisze, ale nie wiedziałem dokładnie co, jeśli chodzi o literaturę piękną. Te książki zostały opublikowane już po jego śmierci. No i niestety nie dożył tego wielkiego sukcesu e, swoich książek. Ja Stiga znałem przede wszystkim jako dziennikarza i działacza antyfaszystowskiego. Stieg był założycielem i redaktorem naczelnym pisma Expo. To jest pismo, które nadal się ukazuje w Szwecji, monitoruje, opisuje działania neofaszystów i skrajnej prawicy w Szwecji i w Europie.
Pismo Nigdy Więcej, w którego redakcji jest Rafał, tak jak i pismo Expo Stiega Larssona, należy do sieci europejskiej Antifanet. A jaki był prywatnie wielce dziś popularny autor?
Stieg był bardzo odważnym człowiekiem, bardzo ciekawym człowiekiem. Był moim bardzo serdecznym przyjacielem. Pamiętam, że kiedyś nie został przeze mnie zaproszony na jakąś okazję rodzinną. Bardzo się denerwował tym, bo uważał się wręcz za członka rodziny, był człowiekiem bliskim bardzo. Rzeczywiście Stieg był taką bardzo barwną postacią.
Ciekawszą niż większość bohaterów jego książek. Według Rafała Pankowskiego książka o nim mogłaby być jeszcze bardziej popularna niż bestsellerowa trylogia Millennium. Głęboko zaangażowany w swoją działalność, odnosił sukcesy właśnie na tym polu.
W trzecim numerze Nigdy Więcej opisywaliśmy historię, kiedy w połowie lat dziewięćdziesiątych neofaszyści w Szwecji rozpoczęli kampanię przeciwko Expo, magazynowi, którego redaktorem naczelnym był Stieg. Rozbijali szyby w księgarniach, gdzie sprzedawano to czasopismo, aby zastraszyć tych sprzedawców, aby zniszczyć magazyn Expo, który ujawniał prawdę o, o neofaszystach. Wtedy największe media szwedzkie, największe szwedzkie gazety zorganizowały taką akcję solidarności ze Stigiem i, i z Expo i wydały kolejny numer pisma Expo jako dodatek do największych szwedzkich gazet.
Ten jego twardy charakter i działalność antyfaszystowską widać w trylogii Millennium. Rafał czyta właśnie część pierwszą, Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet.
Widzę, że to jest książka autorstwa tego Stiga, którego pamiętałem. O tym świadczą różne detale, różne szczegóły w tej książce zawarte. Książka dzieje się generalnie w środowisku dziennikarskim, a więc w środowisku, które Stieg dobrze znał, bo sam był jego częścią. Ale też są takie wątki, które bezpośrednio wiążą się z tymi zainteresowaniami Stiga walką z faszyzmem. Zainteresowania Stiga dotyczące również pewnych ciemnych wątków w historii Szwecji, skrywanych faktów na temat ruchu nazistowskiego w Szwecji, który jeszcze w latach trzydziestych był dosyć silny.
Istnieje do dziś i to również znajdziemy w powieściach Larssona, ale to nie wszystko, co łączy jego pisarstwo z działalnością pozaliteracką.
Główny bohater kupuje książkę na temat skrajnej prawicy w Szwecji. To jest książka autorstwa Helen Lew. To jest nasza wspólna znajoma ze Stigiem. Jest to rzeczywista postać, która rzeczywiście pisze o skrajnej prawicy. Jest to pani socjolog z Uniwersytetu w Sztokholmie. Takich detali świadczących o tym, że to jest książka, którą Stieg pisał właśnie o tym, czym sam żył, co go interesowało. Takich detali jest tutaj więcej.
Jak wyszła szwedzko-duńskiej ekipie ekranizacja tego kryminału, możecie przekonać się w dniu premiery filmu Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet.